I co? I dzisiaj kolarzówka wchodzi na tapet, która niestety jest tu trochę do zrobienia. Do zrobienia jest trochę w niej. <clears throat> Ale na razie chodzi bezbłędnie, więc na razie jej nie tykam. Chyba że łańcuchem się trzeba będzie zaopiekować, ale to na razie kwestia nie na teraz. Dobra, więc kolejna próba, kolejna jazda. Kurka wodna, zimno troszeczkę. Dzisiaj jest zimniej niż wczoraj. Niestety. Ale jest to tylko trip do paczkomatu i do Biedronki. Więc myślę, że na luzie. Uff, dobra. Przymarzam troszeczkę. Ale jest ładna strasznie pogoda, więc musiałem wziąć kamerę. Ponagrywać coś fajnego, kreatywnego. Dobra, może tu pojadę. Za tym traktorem. Dogonimy go. 40 na liczniku. Chyba da radę. 45. Da radę. Oła, moje uda. Dobra, uciekamy. Tu jest ciekawy.
Całkiem tu ładnie. Szkoda, że górala nie mam ze sobą. Ale cóż. Kolarzówką to by było ciężko. Co za słupek. Dobrze wbity. Jakaś dziwna rzecz się błyszczy. Piłka to jest jakaś. To jest chyba to, co każdy uwielbia. Czyli kawałek lodu. Jakaś decha jest. Nie, muszę się inaczej zamachnąć. O, nawet sztywny. Ja, to jest ziemia. A tu błoto jest straszne. A to się od innej strony wchodziło. Bo to nie było tak zabudowane. Ha. Ach. Ładnie. O kurde, ty. Krzaczor mnie zahaczył.
Dobra. Paczkomat czeka. Miałem do paczkomatu jechać, poszedłem gdzieś w ogóle w siną dal. I jeszcze mam jakieś teraz błoto na butach. Kurde, a kusi mnie, żeby na wieżę widokową pojechać, bo jest taki ładny zachód słońca, że chyba aż pojadę. O kurde. Jest wysoko. Za każdym razem mnie to zadziwia, jak tu jestem. Ty, ale o co chodzi? Tam nie widać, ale tam jest ziomek. Ja dopiero go widziałem, że on tam szedł koło tej kopary, nie? On by tak szybko tam zaszedł? Ty skubany szybki jest. A najlepsze jest to, że te GoPro trzyma baterię, nie? Ja kupiłem je jako używane, jest to oryginalna bateria GoPro. No to ile ona może podtrzymać? A trzyma tyle, co powinna. Fabrycznie, powiedzmy. Dobra, czas na rozpęd. 40. Najlepsze jest to, że ja w tej kolarzówce nie muszę praktycznie używać hamulców. No chyba że chodzi o przerzutki. Gdzie pan tym cofiesz? Noż ty kurna. Myślałem, że cofię do sklepu. Dostawczy wóz. A nie kurna skręca w tą stronę. Ja pierdyle.
Wszystko było po nic. Okazuje się, że ta paczka jest dopiero nadana, a ja nie doczytałem. Dostałem powiadomienie od InPostu i myślałem, że kurna, to już będzie paczka, nie? No bo zazwyczaj wtedy się dostaje powiadomienie. Co mnie obchodzi, że została nadana? No i kurna lipa. Przynajmniej sobie po śmietankę pojadę. Dobra. <clears throat> Jest trochę ciemniej. <clears throat> Ciekawe, jak sobie poradzi GoPro. GoPro. A, no i właśnie. Przerzuciłem się na 30 klatek, ponieważ wtedy jest szansa, że obraz będzie mniej ziarnisty ze względu na czas ekspozycji. Więc warto będzie to wypróbować. Ale ziomek, no. Ludzie dzisiaj mi chcą życie utrudniać. Tym razem babka mi na drogę włazi. Ja pierniczę. Jazda z GoPro jest co najmniej komiczna. No to <laughs> śmiesznie wygląda, jak się ludzie patrzą, że mam dzyndzla na głowie. O, jaki ładny zachód. Oj, oj. 33 na godzinę. <clears throat> Czuć, że jest chłodniej, jak nie ma tego słońca. Kurna tir. Skurczysyn. Niech jedzie. No. Ale perypetie.